Transmisja przerwała się, był jakiś problem z internetem, ale mam nadzieję, że, że już teraz wszystko jest w porządku. I wychwalaj Pana. W pierwszym liście do Tesaloniczan w rozdziale piątym, wersety od szesnastego do osiemnastego czytamy. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. W każdym połączeniu, po położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Co to znaczy? Co to znaczy? Otóż jeżeli w każdej sytuacji oddasz chwałę Bogu, to nikt i nic nie będzie w stanie odebrać ci radości i pokoju. Chodzi o to, że jakieś wydarzenie może doprowadzić cię do zniszczenia albo przekształcić się w źródło łaski. I tutaj lekarstwem jest dziękczynienie. Dziękczynienie. I to jest akt wiary. Stanięcie w postawie dziękczynienia. Dziękczynienie jako takie posiada moc oświecenia, posiada moc przekształcenia naszego życia. I to dzieje się niezależnie od okoliczności. I to jest, to jest bardzo istotne. Życie z postawą uwielbienia daje radość. Modlitwa uwielbienia pomaga w procesie uzdrowienia. I możemy powiedzieć tak, że rado, radość i modlitwa to oddawanie prawdziwego kultu Panu Bogu. I to jest, to jest droga do tego, aby móc doświadczać radości. Jeszcze raz przeczytam to Słowo Boże. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Postawa dziękczynienia. Postawa dziękczynienia, która, która daje nam siłę do tego, żeby przebić się przez smutek. I to jest decyzja wiary. Stanięcie w postawie dziękczynienia. Stanięcie w postawie dziękczynienia. I zapraszam Ciebie do tego, abyś w tym tygodniu pielęgnował radość, pielęgnowała radość właśnie w taki sposób. Stając, stając w postawie, w postawie dziękczynienia. Jeżeli odczuwasz, jeżeli odczuwasz smutek, jeżeli, jeżeli gdzieś dręczy cię w duszy taki niepokój, lęk, smutek, nie bój się pójść do Jezusa, podejść do Jezusa i, Na modlitwie osobistej uwielbić Go, nawet w tym, co jest trudne. Na przykład ktoś doświadcza jakiegoś lęku związanego z pracą i to napełnia cię smutkiem. Pomódl się: Panie Jezu, oddaję Tobie ten mój niepokój, lęk, niepewność, ten smutek, który mnie paraliżuje, bądź w jego głębi, w głębi mojego serca uwielbiony. Ktoś na przykład czuje smutek, bo jest daleko od kogoś, nie może nawiązać relacji, bo na przykład jeszcze nie może odwiedzić tej osoby, a, a, a chce być, spotkać się osobiście. Panie Jezu, oddaję Tobie to moje pragnienie bliskości, niemożność, niemożność spotkania się i bądź uwielbiony Jezu Chryste w głębi mojego serca. I zachęcam, abyś bardzo konkretnie, bardzo konkretnie podejmował, podejmowała taką, taką modlitwę. I teraz chcę Wam pokazać jeszcze, dać dwanaście rad. dwanaście rad, w jaki sposób pokonać smutek. Mam nadzieję, że ta transmisja, że transmisja jest aktualna, ponieważ miałem informację, że, że była przerwana. Jeżeli, jeżeli mogę prosić o informację zwrotną na czacie, bo to jest pewnie druga część. Widzę tutaj, że chyba jest wszystko dobrze, ale jeżeli ktoś jeszcze nie zniechęcił się, to, to bardzo proszę, <laughs> aby dać, aby dać jakiś sygnał, żebym wiedział. Natomiast teraz będziemy kontynuować i chcę Wam podać dwanaście rad. dwanaście rad, dwanaście powodów, w jaki sposób pokonać, w jaki sposób pokonać smutek. Otóż, o tak, dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo za tę informację. Cieszę się. Był jakiś problem z internetem, ale mam nadzieję, że teraz będziemy już mogli kontynuować. Pierwsze, modlitwa. O tym już mówiłem. Modlitwa. W związku z tym, jeżeli jesteś ogarnięty, ogarnięta smutkiem, to yy, nie bój się pomodlić. I to szczerze. W taki sposób, jak wcześniej mówiłem, uwielbiając Jezusa. Uwielbiając Jezusa w swoim sercu. W głębi swojego serca.
Dalej, jeszcze powiem przykład. Święty Franciszek z Asyżu na przykład. Gdy on przeżywał takie chwile smutku, to szedł pod krzyż Jezusa i trwał na tej modlitwie tak długo, zawierzając to, co było trudem i smutkiem w jego sercu, aż ten smutek ustąpił. Tutaj mówiąc o modlitwie, nie zawsze to będzie łatwe, ale spróbuj, zawierz, przylgnij do Jezusa z tym, z tym, z tą głębią twojego smutku, szukając u Niego umocnienia, aby twoje serce mogło mówić do serca, do serca Jezusowego. Druga, odrzucenie pielęgnacji smutnych wspomnień, czyli to jest pokonywanie tendencji do smutku. Możesz na przykład to zrobić poprzez takie postanowienie, że nie będziesz pielęgnowała, nie będziesz pielęgnował w sobie wspomnień i nie będziesz się użalać nad sobą. To jest też istotne, że niejednokrotnie pielęgnujemy, rozpamiętywujemy pewne wspomnienia. Natomiast chyba rozwiązaniem jest to, żeby zdecydowanie powiedzieć: ucinam, nie rozpamiętywuję, nie użalam się nad sobą. Trzecie, śpiew, pieśni chwały. To jest bardzo ważne. Pieśni chwały, pieśni uwielbienia sprawiają, że zły ucieka. Jeżeli masz tendencję do smutku, to proponuję: słuchaj, ale i módl się słowami pieśni chwały. Jest dzisiaj tyle pieśni chwały, pieśni uwielbienia. To jest bardzo dobre lekarstwo. Jadąc w samochodzie, słuchając w domu, przy pracy, to jest wiele pieśni chwały uwielbieniowych jest opartych o Słowo Boże. Czyli słuchając tych pieśni modlisz się również Słowem Bożym, psalmem, pieśni chwały. Czwarte. Zajmowanie się czynnościami zewnętrznymi i zmiana ich. Otóż, jeżeli masz tendencję do smutku, to powinieneś się czymś zająć. Spróbuj, nawet najdrobniejszą rzeczą. W domu, poza domem, może ktoś ma ogródek, może nawet posprzątać coś warto, jakieś drobne, drobne porządki, może jakieś drobne remonty. Jeżeli chodzi o mężczyzn, czymś drobnym, zajmij się czymś. Jeżeli masz tendencję do takiego smutku, do depresji, to, to czymś zająć, abyś uniknął stanu siedzenia i zamartwiania się. Dalej umartwianie, czyli asceza. Podjęcie jakiejś konkretnej pracy nad sobą. To bardzo pomaga. Oczywiście może nie wszyscy są od razu gotowi do tego, ale jest to bardzo istotne. Kolejne. Mówiłem, że Jezus jest źródłem radości. I tu jest szósty punkt. Częste przystępowanie do Komunii Świętej. Jest bardzo istotne. Przyjmowanie Jezusa Eucharystycznego do mojego serca i do mojego ciała. Zapraszanie Jezusa, który jest realnie obecny w Eucharystii. I siódme, uzewnętrznianie swoich myśli spowiednikowi albo kierownikowi duchowemu.
Jeżeli mam takie tendencje, warto modlić się, ale znaleźć i szukać spowiednika, kierownika duchowego, z którym mogę porozmawiać, z którym mogę podzielić się tym, co przeżywam. Oczywiście kierownikiem duchowym może być również osoba świecka, zaufana osoba, której mogę się podzielić, osoba doświadczona duchowo. I kolejne, spowiedź święta, sakrament pojednania i pokuty. Nawet to spowiedź nie musi być związana z kierownictwem duchowym, ale jeżeli przeżywasz jakiś smutek, ten smutek może nawet doprowadzać cię do grzechu. Nie bój się przystąpić do sakramentu pojednania i pokuty. To jest sakrament uzdrowienia i uwolnienia. To jest skuteczna, bardzo skuteczna broń przeciwko grzechowi, który chce nas ogarnąć i dotknąć naszego serca tą raną smutku. Kolejne, poszukiwanie rozmów z, z osobami duchowymi. Szukaj ludzi, którzy są ludźmi pełnymi radości. Szukaj ludzi, którzy mają radość w sercu. Szukaj ludzi, którzy mogą cię zainspirować. Takich ludzi szukaj. A jeżeli żyjesz w jakimś towarzystwie, towarzystwie wzajemnego zasmucania się, że tak nazwę, może warto to zostawić. Takie duchowe rozmowy z ludźmi dodają siły, dodają energii, odwagi. Dalej, powierzaj się w ręce Pana Boga i miej postawę cierpliwości. To jest tutaj dziesiąty punkt. O co chodzi? Tutaj w smutku jest również ważne, jeżeli przeżywam smutek, żeby nie tracić nadziei i nie rezygnować. Jest bardzo ważna cierpliwość. Może nie rozumiem. Może daj mi siłę, abym wytrwał, abym wytrwała. Panie, daj mi odwagę przetrwania i bardzo, bardzo zachęcam, nie podejmuj decyzji, jeżeli jesteś w smutku. Myślę, że tutaj otworzę taki nawias, jest to bardzo istotne, szczególnie może w tym czasie koronawirusa. Spotkałem się już z wieloma osobami, które mówią, dają świadectwa, ale też osobiście, gdzie podejmują dziwne decyzje. Różne są motywy, oczywiście głębokie, ale myślę, że koronawirus i to ta izolacja przyspiesza, jest takim katalizatorem, przyspieszaczem pewnych decyzji, które są według mnie czasami nieprzemyślane, ale to czasami jest silniejsze od, od serca człowieka. Nie podejmuj zbyt pochopnie decyzji. Poradź się kogoś, porozmawiaj. Pozwól, żeby ktoś cię posłuchał. Daj sobie szansę, daj sobie czas. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne.
Powierzaj się w ręce Pana Boga i praktykuj postawę cierpliwości. Jedenaste. Jeżeli jesteś smutny, również lekarstwem na smutek jest pomoc innym. Wyjdź do innych, usłuż drugiemu człowiekowi na tyle, ile potrafisz. Nie chodzi o to, żeby się od razu angażować. Jeden drobny gest. Ile ludzi dzisiaj potrzebuje wsparcia. Może to być słowo, telefon, może to być drobna pomoc nawet w domu komuś z najbliższego otoczenia, z rodziny. Wyjdź ze strefy komfortu. Albo powiem inaczej, dyskomfortu. Żeby pomóc, usłużyć. To otworzy twoje serce i zobaczysz, zaczniesz postrzegać świat z innej perspektywy. Dalej, również lekarstwem na smutek jest ewangelizacja, ale tutaj chcę powiedzieć tyle, że żeby zacząć ewangelizować, warto przyłączyć się do wspólnoty, która ewangelizuje. Otóż dając Chrystusa, dając radość, otrzymuje radość. To jest niesamowite doświadczenie. Tutaj mógłbym wiele świadectw dawać, ale już nie chcę przedłużać dzisiejszego nauczania. Ale to jest bardzo istotne. Ewangelizuj, dziel się Chrystusem. Możesz to robić, zaczynając od najbliższych, dając świadectwo twojego życia, jak Chrystus działa w twoim życiu, ale również wychodząc do tych, którzy są daleko. I tu jest potrzebna wspólnota. I to jest trzynasty jakby punkt. Przyłącz się do wspólnoty. Szukaj ludzi, którzy podobnie myślą, albo ludzi, którzy mogą ci pomóc. Ja chcę dać takie tutaj mini świadectwo w czasie koronawirusa. Mamy tutaj u nas w Warszawie taką małą wspólnotę, która zaczęła funkcjonować zaledwie od września, ale utrzymujemy się razem, spotykamy się na online spotkaniach wokół Słowa Bożego i to jest punkt czternasty, o którym chcę powiedzieć. Niesamowite umocnienie. Osobiście dla mnie, może te osoby z naszej wspólnoty słuchają tego nauczania, chcę podziękować Wam. Jest to naprawdę wielkie, wielkie umocnienie, gdzie jesteśmy razem, dzielimy się Słowem Bożym. Natomiast w naszej wspólnocie zakonnej, w której mieszkam, modlimy się codziennie, trzy razy dziennie, razem we wspólnocie. Teraz szczególnie modlimy się również o ustanie pandemii na różańcu wieczorem. Niesamowite umocnienie. Wspólnota, która się modli. Wspólnota, która się wspiera. To jest kolejny krok na drodze uzdrowienia, pielęgnowania ze smutku. Pielęgnacji, pielęgnacji radości, żeby wychodzić ze smutku. I to jest to przesłanie, którym chciałbym Wam dzisiaj zostawić, że jeszcze jedno, kiedy kochasz bezinteresownie, doświadczasz prawdziwej radości. Bądź bezinteresowny, hojny. Bądź, bądź hojny w sercu. I zakończę taką, takim stwierdzeniem laureata Nagrody Nobla, z, nazywa się Tagore.
Takie słowa powiedział. Spałem i śniło mi się, że życie było radością. Obudziłem się i odkryłem, że życie jest służbą. Zacząłem śnić, znaczy, przepraszam, zacząłem służyć i odkryłem, że służba jest radością. Jeszcze raz powtórzę. Spałem i śniło mi się, że życie było radością. Obudziłem się i odkryłem, że życie jest służbą. Zacząłem służyć i odkryłem, że służba jest radością. Warto może tutaj przypomnieć słowa świętego Pawła. Powstań, o śpiący, obudź się, o śpiący. Wszystkie marzenia, pragnienia, jakie masz w sercu, Bóg jest w stanie zrealizować z Twoją pomocą. Tak więc, jeżeli chcesz dzisiaj, chcesz, to dzisiaj, to chcę podkreślić, dzisiaj możesz żyć w radości. A radość czym jest? Radość to zaangażowanie, jakie razem z Jezusem, razem z Bogiem podejmujesz w Twoim życiu. I Bóg będzie Ci pomagał je wypełniać. Nie jesteś sam. On Ciebie strzeże. On Ciebie strzeże. Pomódlmy się teraz na zakończenie o taki dar radości. Panie Jezu, zmartwychwstały Panie. Zmartwychwstały Panie. Stajemy dzisiaj w Twojej obecności i prosimy, proszę, przemieniaj moje serce, które jest pogrążone w smutku, serce pełne radości i uwielbienia. Uwielbienie i umocnienia Ciebie. Zmartwychwstały Panie, przemieniaj moje życie Twoją obecnością. Dzisiaj składam u Twoich stóp, u stóp zmartwychwstałego Pana, ten obszar, te obszary w moim życiu, które zostały naznaczone smutkiem i niepokojem. Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Ukaż mi Twoją obecność. Przyjdź, Panie Jezu, proszę i otrzyj łzy z moich oczu, ale również z mojego serca. Przyjdź i objaw, Panie, dzisiaj się mnie i każdemu i każdej z nas, tak jak objawiłeś się Marii Magdalenie w dniu zmartwychwstania i zadałeś pytanie: niewiasto, czemu płaczesz? Dlaczego szukasz żywego wśród umarłych? Panie Jezu, daj nam odwagę, światłe oczy serca i życia naszego, abyśmy byli w stanie dostrzec Twoją obecność wśród żywych i w życiu naszym, każdego i każdej z nas. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
I teraz, teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć kilka ogłoszeń. Tutaj, przepraszam, włączę. O. Otóż niespodzianka, o której mówiłem, <clears throat> to jest taka, że przygotowałem dla Was materiały. Tydzień temu mówiłem, że materiały są dostępne tylko do, dla tych, którzy słuchali online i wyślą maile do wieczora. Tu się pragnę wytłumaczyć, bo miałem wiele maili, dlaczego tylko do wieczora. Chodzi o to, że nie jestem w stanie odpisywać na każdy mail, dlatego po wysłuchaniu tych maili utworzyłem stronę internetową. I tutaj widzicie na dole jest razem w misji, w w w kropka razem w misji kropka p l kreska uzdrowienie. I tam ci, którzy chcą, będą mogli pobrać materiały do pracy osobistej. Tam są również nagrania i to dzisiejsze nagranie ukaże się pewnie wieczorem albo jutro rano. I tam będzie również pod tym nagraniem link, formularz, gdzie automatycznie po wypełnieniu tego formularza osoba otrzyma materiał do pracy osobistej. Bardzo serdecznie zapraszam, abyście pracowali, abyście szli drogą uzdrowienia wewnętrznego. Czyli na tej stronie możecie to znaleźć. Jeżeli macie znajomych, których chcecie polecić te rekolekcje, można też tam znaleźć te materiały. Materiały są od czwartego nauczania. Jeżeli uda mi się, to może również przygotuję, będę chciał przygotować do poprzednich nauczań. Także można jeszcze raz sobie będzie odsłuchać od początku poprzednie nauczania, żeby jeszcze raz przeżyć. To jest jedno ogłoszenie. I jeszcze chcę zwrócić się do Was z taką prośbą. Jako misjonarz, jako ten, który głosi rekolekcje, zwykle na rekolekcjach też prosimy o wsparcie. Jeżeli ktoś z Was jest chętny i uzna, że warto również złożyć może jakąś konkretną ofiarę, to tam na stronie znajdziecie również numer konta. I to jest wsparcie dla tych rekolekcji, ale też dla, przede wszystkim dla naszej wspólnoty, w której tutaj żyjemy jako misjonarze. I powiem szczerze, że no, my utrzymujemy się z tego, co otrzymamy jako dobrowolne ofiary od, od dobrych ludzi, dobrej woli, jako wspólnota redemptorystów. Dlatego jeżeli ktoś chce darem serca i dobrym wesprzeć to dzieło, to również bardzo serdecznie również dziękuję. I jeszcze jest trzecia możliwość, czy to jest druga możliwość, przepraszam, jest taka, że jeżeli ktoś by chciał, aby msza święta w konkretnej intencji została ofiarowana w naszym kościele, w, tutaj na, na Karolkowej w Warszawie, to proszę napisać na maila kontakt małpa razem w misji, podać intencję, ja skontaktuję się z tą osobą i później ustalimy kiedy, gdzie i jak ta msza święta będzie mogła być odprawiona.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia. Zapraszam za tydzień, we wtorek następny, na o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Jeżeli macie znajomych, których chcecie również zaprosić, polecić te rekolekcje, to zapraszam. Oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco, to zachęcam też do subskrypcji tego kanału Razem w misji. W taki sposób będziecie na bieżąco aktualizację mieć tego, co tutaj się będzie pojawiało. Jeszcze raz dziękuję każdemu i każdej z Was za to dzisiejsze spotkanie. Życzę Bożego błogosławieństwa, radości, radości każdemu i każdej z Was i zachęcam do pracy, do sięgnięcia po te materiały, które przygotowałem, aby Słowo Boże prowadziło.